Teraz podziękowania dla Państwa, bo witamy każdego nowego widza i witamy serdecznie, a że jest Państwa coraz więcej, pokazują badania oglądalności. Maj zaczęliśmy sukcesem. Wczoraj nasza młoda telewizja w Polsce znalazła się na trzecim miejscu wśród wszystkich stacji informacyjnych w kraju. Pokonaliśmy zarówno kanał informacyjny Polsatu, tutaj to Państwo widzą, jak i nielegalny, nieprzejętej T V P w likwidacji. W ciągu całego dnia telewizja w Polsce zgromadziła średnio o ponad siedem tysięcy widzów więcej niż Polsat News i o ponad sześć i pół tysiąca więcej niż T V P Info w likwidacji. Na uwagę zasługuje też fakt, że między szesnastą piętnaście a szesnastą trzydzieści byliśmy na drugim miejscu. Nasza widownia wyniosła wtedy prawie sto siedemdziesiąt jeden tysięcy. Dla porównania widownia Republiki była mniejsza o dwadzieścia tysięcy widzów. Rośniemy w siłę, co widać także w udziałach procentowych, jak Państwo tutaj zauważą. Niezmiennie jesteśmy najdynamiczniej rozwijającą się stacją informacyjną w Polsce i to właśnie telewizja w Polsce w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy zanotowała największy wzrost widowni. Aktualnie prawie półtora procent mamy, jak Państwo widzą. Serdecznie za to dziękujemy, podobnie jak za każdy gest wsparcia. Stawiamy na rozwój, teraz rozwój dziennikarstwa śledczego.